Państwa na naszej przedszkolnej Wigilii. Bardzo bym prosiła o cierpliwe wysłuchanie jasełek w wykonaniu dzieci z grupy najstarszej. Mam nadzieję, że będzie się Państwu spodobało. My dziękujemy za przybycie i zaczynamy. Prosimy o zamknięcie drzwi. Pani Natalio, zaczynamy.
A ja czekam na Ciebie, mój Jezu, tak jak inni kiedyś czekali. A ja czekam na Ciebie, mój Jezu, patrz, w ciemności światełko się pali. Jezu, przyjdź, wołam Cię, Jezu, przyjdź. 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 A ja czekam na Ciebie, mój Jezu, abyś przyszedł pomiędzy ludzi. A ja czekam na Ciebie, mój Jezu, byś drzemiące serca obudził. Jezu, przyjdź, wołam Cię, Jezu, przyjdź. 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 Przybyłych gości serdecznie witamy i na jasełka przygotowane przez dzieci przedszkola Biedronka gorąco zapraszamy. Usiądźcie wygodnie, przymknijcie oczy, niech te przedstawienie mile Was zaskoczy.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych. Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Odrzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą spróbujmy serca zbawić, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość zbawi świat. Maleńka miłość chroni przed lękiem, dziś cała ziemia i niebo drży dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńka miłość chroni przed lękiem, dziś cała ziemia i niebo drży dla tej miłości maleńkiej. Wśród ciemnej nocy gwiazdka jaśnieje, drogę wskazuje nam do Betlejem, a na tej drodze mocno strudzeni Józef z Maryją idą zasmuceni. Maryja z Józefem do domów pukali i ciepłej izdebki dzieciątku szukali. Lecz, ich, ich nie, lecz nikt ich nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli.
Popatrzcie, w wiecznej szopie dzieciąteczko chwili. Pośpieszmy więc tam wszyscy, nie traćmy ani chwili. W żłobeczku leży sobie Jezusek malutki, co przyszedł na świat, żeby porozganiać smutki, żeby wszyscy ludzie się szanowali i każdy dzień z radością w sercu wciąż witali. Aby dorośli i dzieci z narodzin się cieszyli i małego Jezuska cieplutko przytulili.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, dali swoje dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali
Swe ukłony w pokorze,
Tobie z serca
okrutnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. A pański ogłosił prawdziwy, których oni nie słyszeli jak żyli. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Hejże chłopaki, nieboraki, chyba wydarzył się cud jaki. Co tam w oddali tak mocno świeci? Może ognisko rozpaliły dzieci. Ale zaraz, przecież pali się na górze, to niemożliwe, pożar jest na chmurze. Nie bójcie się, to światło nad Betlejem świeci i do szopy zaprasza dorosłych i dzieci. Tam w żłobie na sianie Jezus leży mały, urodził się, by miłość rozlewał na świat cały. Ale jakże pójdziemy do Dzieciątka Bożego, kiedy biedni jesteśmy, nie mamy nic innego.
Piękną wełnę, ser mleko możemy ofiarować. Oto Jezusowi możemy podarować. Jeszcze koszyk owoców, miodu słodkiego dzban. Trzcina.
Razem śmiało, Jezus już nie czeka, bo betlejemska gwiazda mruga do nas z daleka.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, ludzie zachęcają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, ludzie zachęcają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko gwiazduje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Ale ktoś tu jeszcze dąża, tak od wschodu tu podąża. Oto idą trzej królowie, wielcy świata monarchowie. Pokłon dzieciąteczku złożą i swe dary mu po.
Oto korona ze złota cała, by Boża dziecina biedy nie zaznała. Oto kadzidło, woda i dymiące, kojący zapach wokół roznoszący.
A oto Mirra, żywicza ze srebrana. Niechaj chroni i leczy niebiańskiego Pana. Przynoszę Ci Jezu. Wielka dziś radość na ziemi i w niebie, że tylu gości dziś przyszło do Ciebie. Jezus na saneczku, Jezuniu, majenki nasze serca ogrzeją chłód Twojej stajenki. Popatrz, mój syneczku, choć jesteś niewielki, przyszli tu pasterze i trzech królów wielkich. A aniołowie z nieba pieśń śpiewają, wszyscy Jezu szczerze wysławiają. A ja ci zaśpiewam kołysankę miłą, by cię, mój Jezuniu, spokojnie ci się śniło.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkanie usteczki.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Oto biegną już do szopy gości najważniejsi. Chociaż pośród tego tłumu są chyba najmniejsi. Aniołowie wszyscy razem do Bożej Dzieciny. Dzieci się zbliżają i wesołą kolędę dziś mu zaśpiewają. Pójdźmy wszyscy do, do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu, witaj. Witaj Jezu, witaj. Witaj Jezu, witaj. Witaj Jezu, witaj. Witaj Jezu ukochany, od pasterza uciekany, od proroku ogłoszony, od narodu upragniony, od proroku ogłoszony, od narodu upragniony. Dziecineczko, witaj dziecineczko, witaj dziecineczko, witaj dziecineczko, witaj dziecineczko. Słowie wyznajemy Boga Tobie, co się narodził tej nocy, gdyż nas wybrał z czarnej mocy, co się narodził tej nocy, gdyż nas wybrał z czarnej mocy. Stajenki, pójdźmy do stajenki, pójdźmy do stajenki. Przynoszę ci, Jezuniu, szalik i czapeczkę. Niech cię matuś okryje, byś nie zmarzł główeczkę. Dam ci także buciki cieplutkie, by ogrzewały nóżki twe malutkie. A ja dam ci, Jezu, mały samochodzik. Będziesz nim się bawił, gdy już zaczniesz chodzić. Do samochodzika włóż małego misia, będziesz nim się bawił nawet już od dziś. Dam ci, Jezu, wózek ładny do jedzenia, zdrowi do ochodzenia. Czy ty, ty, Jezuniu, czy te se dajemy i tylko kolorowo jemy.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie ostrzyk wśród biegną wielce
Zadziwieni za anielskim głosem bieli, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
A teraz serdeczne życzenia od nas, od dzieci, od wszystkich pracowników przedszkola. Proszę bardzo, mówimy razem, tak? W sercach radosnego pokoju, w domach świątecznego nastroju, w mikołajkowym worku prezentów na cały, w ustach i kolendy, na stole, na święta
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatą śniegu. Jest Taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.
Jeszcze raz życzymy Państwu wszystkiego, co najlepsze, spokojnych, ciepłych, rodzinnych świąt, dużo prezentów i bardzo, bardzo dużo zdrowia. Dzieciom bardzo dziękujemy. Yy, Teraz zapraszamy do sali obok. Tam podzielimy się opłatkiem, bo taka jest nasza tradycja. Śpiewać nam będą uczniowie ze szkoły muzycznej z Elbląga. Zapraszamy Państwa na słodki poczęstunek. Proszę nas nie, opuś- nie opuszczać, zostać z nami i chwileczkę pokolędować. Dziękujemy bardzo Państwu za przybycie i jeszcze raz wszystkiego najlepszego składamy. Czekamy na sali obok.